Scooby, cofam wszystko, co mówiłem o urodzinowych klaunach. Najstraszniejsze są.
Kukiełki.
A! O kurczę, a czemu Scooby i ja uciekamy przed potworem, a wy wcale nie uciekacie?
To zasadniczo odruchowe zachowanie, kolego. Skończyłeś już, Fred?
Prawie, prawie. Obciążone bloczki, tytanowa cienka siatka. I oto mistrzowska, najdoskonalsza pułapka. Tak zwana kukiełko sieć.
Goni nas!
Jeszcze nie gotowa, kudłaty!
Nie szkodzi, zaraz poprosimy zabójczą kukiełkę o przerwę.
Rety, największy detektyw na świecie.
Batman? Co cię tu sprowadza?
Wkraczam, gdy marionetkowa zbrodnia podnosi plugawy łeb.
No, dzięki za pomoc.
Powinniście siedzieć w jakiejś cukierni, a nie łazikować po opuszczonych budynkach.
Pan Batman kazał nam wszamać słodkości. Trzeba go słuchać.
Tak, do cukierni.
Przyszliśmy rozwiązać zagadkę.
Zostawcie tę robotę profesjonalnym ludziom z branży. To nie zabawa, dzieciaki.
Hej, nie mówi się do nas dzieciaki.
Tak szczerze, to mnóstwo ludzi tak do nas mówi. Najczęściej dodając przymiotnik wścibskie.
My jesteśmy detektywami i do tego zawodow.
Twa pokraczna maskarada się kończy, ty mierny marionetkarzu.
Kurczę, to jest duch!
Niemożliwe. Zawsze jest logiczne wytłumaczenie.
Rozsądek później. Sieć już!
Sieć, tak! O, no gdzie jest wajcha? Strasznie tu ciemno. Światło!
Pięknie, złapałeś Batmana.
Serio? <laughs> Spoko.
Fred, myśl, skoro Batman jest w pułapce, to gdzie jest?
O! Zapałki się boimy, co? Chyba się ktoś tu usmali. Oj. Rozdzielić się i lecimy do wyjścia! Hmm? Hmm.